Szanowni Państwo, dni takie jak ten to pokazują, że w każdej chwili może stać się nieszczęście. I dzisiaj stało się nieszczęście tutaj w kopalni Pniówek należącej do Jastrzębskiej Spółki Węglowej. Słowa grzęzną w gardle, bo wiemy już, że 5 osób nie żyje. 7 jest jeszcze uwięzionych w chodnikach kopalni. Ale prócz tego jest ponad 20 osób w szpitalu z ciężkimi poparzeniami. A więc potężny wybuch, najpierw pierwszy po północy, doprowadził do zawalenia części chodników, do pierwszego zgonu prawdopodobnie. To wszystko jeszcze będzie bardzo dokładnie sprawdzane, badane. I ratownicy poszli na pomoc tym osobom, które zostały uwięzione. Ale niestety potem gdzieś około 3:00 w nocy nastąpił drugi wybuch. I ten drugi wybuch odciął kilku ratowników i doprowadził do wielu ran, do wielu oparzeń wśród wielu górników. Dzisiaj od rana, od nocy, od początku pierwszego wybuchu pracuje cały czas sztab pod kierunkiem specjalistów z tej dziedziny, oczywiście ze specjalistami, ratownikami również. Wiemy już, że ofiarą tej akcji ratunkowej na pewno padł też ratownik, a być może życie zagraża też innym. Ratownicy pięknie mówią, że idą zawsze po żywego człowieka i zawsze się trzeba starać dotrzeć jak najszybciej do tych ludzi. Ale sytuacja jest naprawdę bardzo, bardzo ciężka. Ogarniamy myślą, modlitwami rodziny przede wszystkim osób zmarłych. Składam najgłębsze wyrazy współczucia wszystkim rodzinom, a tym, którzy ciągle mają nadzieję i bo ta nadzieja musi być do samego końca, też chcę przekazać, że cała Polska jest z Państwem myślami, w głębokim współczuciu, w głębokim żalu w związku z tym, co się stało. Obecnie sztab pracuje nad podjęciem decyzji, kiedy będzie można wejść do tych chodników z dwóch stron, po to, aby przeprowadzić tą kolejną akcję, jednocześnie nie zagrażając życiu ratowników, albo przynajmniej eliminując jakiekolwiek zagrożenie do absolutnego minimum. Szanowni Państwo, ta straszna tragedia tutaj w kopalni Pniówek pokazuje też, że praca górnika to nie tylko straszny trud, ale też ogromne ryzyko, narażenie na niebezpieczeństwo. Myślmy o tym także, bo górnicy wszyscy pracują dla nas, dla Polski, dla Polaków od wielu, wielu lat, dekad i w takim tragicznym dniu powinniśmy ogarniać ich naszymi myślami, modlitwami i pamiętać o tym wielkim trudzie, z którym wiąże się ich praca.
Dzień dobry Państwu. Mamy dzisiaj bardzo trudną sytuację, w której, jak to mówią na Śląsku, trzeba ratować aniołów stróżów, bo ratownicy górniczy to są właśnie aniołowie stróże. Dzisiaj oni są też ofiarą tego wydarzenia, które nad ranem miało miejsce. Ale tak jak powiedział pan premier, jesteśmy tu, czekamy i będziemy tak długo, dopóki nie będziemy mieli pewności, jaki jest ich los. Na ten moment to może tyle. Dziękuję.
Dzień dobry Państwu. Oczywiście na wstępie chciałem złożyć wyrazy współczucia i kondolencje wszystkim bliskim rodzinom tym, którzy zginęli w tej strasznej tragedii w kopalni. Ale chcemy zapewnić, że akcja ratunkowa, która trwa od godzin zaraz po północy, będzie kontynuowana, jest kontynuowana najbardziej profesjonalnie, jak można to sobie wyobrazić. Tutaj, Szanowni Państwo, od wielu, wielu lat pracują wyjątkowo doświadczeni i górnicy, inżynierowie, i ratownicy górniczy. I wierzymy głęboko i modlimy się również o wstawiennictwo również świętej Barbary, o to, że ta nadzieja i wiara na to, że wydobędziemy żywych górników, tutaj nie zgaśnie. Bardzo dziękuję.